Hej, cześć! Witam Was, moi drodzy, serdecznie w tym, e, w tym jakże pięknym dniu. Nagrywam na zapas, ponieważ później nie będę mieć czasu, żeby robić dla Was filmów. Niemniej jednak, moi drodzy, kiedy Wy widzicie ten film, kiedy wy, wy widzicie ten film, to, ozna- to wy widzicie, widzicie w ogóle ten film w porze, w których, moi drodzy, Sylwester jest już, już jest za parę dni. Mówię o tym, moi drodzy, też dlatego, też z jednej przyczyny. Z tej przyczyny, moi drodzy, że z tej przyczyny, moi drodzy, że tak naprawdę e, za niedługo mija, za niedługo e, będzie, przyjdzie dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, czyli tak naprawdę chyba najwyższy czas na, na, na postanowienia noworoczne. Ale jak już kiedyś w jednym filmie wspominałem, postanowienia noworoczne wcale nie są takie proste do realizacji. Ale to nie jest film o realizacji. Moi drodzy, chciałem wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. O takiej, e, o takiej, że jedynie co mogę wam życzyć w tym nowym roku, to to, to to, moi drodzy, żeby wam wszystko zawsze, e, moi drodzy, żeby wam zawsze wszystko, e, zawsze wszystko w miarę dobrze szło. Dużym naciskiem na w miarę dobrze. Ponieważ też należy pamiętać o tym, że, że sukcesy są, są, są pochodną szczęścia i naszego wysiłku. Życzę Wam też w tym nowym roku dużo pieniędzy. Życzę Wam w tym nowym roku, e, moi drodzy, dużo, dużo rozumu, bo rozum bardzo się przydaje. I to niezależnie od, i to niezależnie od tego, czy się jest mądrym, wybitnie mądrym i rozsądnym, czy wybitnie głupim i nierozsądnym. To zawsze, to zawsze rozum zarówno jednej grupie, jak i drugiej grupie zawsze się przydaje. Moi drodzy, i właśnie też dlatego chciałem Wam życzyć tego, żebyście, moi drodzy, żebyście, żebyście czuli taką wewnętrzną, wewnętrzną radość, tak? Żebyście się cieszyli życiem, bo, moi drodzy, życie jest dosyć krótkie i tak naprawdę nigdy nie wiadomo, kiedy ta nasza wewnętrzna świeczka przeminie. No, moi drodzy, jeśli o mnie chodzi, to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.